Witajcie kochani na moim kanale, ja nazywam się Wewi i zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym odcinku będziemy testować ochraniacze WKKW Premier Equine Air Cooled Carbon. Z racji tego, że ochraniacze są białe, większość osób powie, tam, nie kupię ich, bo są białe, pewnie szybko się brudzą. A ja postanowiłam zrobić test. Hakuś drugi raz będzie miała te ochraniacze na sobie. My będziemy szły po śniegu, po błocie, po wszystkim co się da. Wybrudzimy je jak najbardziej się da. No i potem zobaczymy, jak umyjemy, czy tak samo będą wyglądać. No, najlepsze ochraniacze WKKW, bardzo sławne. Od 2012 roku je produkują, czyli już tyle lat i dalej są najlepsze na rynku. Jeszcze tyły nam zostały do kupienia, ale to w późniejszym czasie. Na razie muszą odblokować się granicę z Anglią, żeby można było wysyłkę sobie zamówić, bo te ochraniacze z Anglii są. No w Polsce niestety nie ma. Się pakują tropiciel.
Nie ma trawy.
Na razie jeszcze nie ma. O, widzicie, się troszkę obróciły.
Nie ma, wysypało trawę.
Zobaczymy, naprawdę. Jestem ciekawa, bo po ostatnich skokach, powiem wam szczerze, że zmyłam je od razu. Też były z błota. Od razu gąbeczką, cyk i normalnie się wszystko zmyło, nie musiałam szorować nawet. I były jak nowe, jak wyprałem w Perwollu. Tylko nie wiem, co ona teraz tam szuka. Co ty, koniu, szukasz? Ty, tropiciel. Ta, co robi? Koniu, tutaj nie rośnie trawa na asfalcie. Coś się pomyliło. No mówię ci, trawa nie rośnie na asfalcie, nie rośnie. Ale zostańcie z nami do końca, bo dzisiaj idziemy na super widok. Mega, bardzo fajny. Kurczę, piękny spacer będzie. Patrzcie na ten śnieg. Nie wiem, czy będzie widać. Haki! Pięknie. Cudowne ujęcia będą.
Ja nie wiem, czy ona w ogóle obrudzi te ochraniacze pod takim śniegiem, ale dobra.
<laughs> Ja też nie wiem. Cicho. Super.
Nie, coś tak nie ma.
Kiedy ta wiosna kalendarzowa?
No dzisiaj.
Dzisiaj?
No.
Co? To mi na wiosnę nie wygląda. Pół metra śniegu. -9. <laughs> Seboka. Ludzie mówią, że nudne te vlogi takie same. To teraz coś innego. Proszę bardzo, Seboka zagada. Seboka zagada. Hakamana kupę robi.
Trawa, wiem tam.
Hehehe. Umijamy. Kupę zakopmy, jak psy robią. Dobra, idziemy. A koń serio wygląda jak dziki koń.
Ty masz. Dlatego nie ufam śniegowi.
No masz szczęście, bo nie będzie mi się chciało wyciąć. Idziemy za Pakumiłem. Patrzcie, jaką ścieżkę nam robi. O, żeby nie było nudno, to mam dla was zabawę. Wymyślcie nową ksywkę dla Hakamady. I najlepsza ksywka, bardzo śmieszna, która mnie rozśmieszy. No to będę tak mówić dla Hakamadę. No idź, idź. Dawaj wicher. Leć, Staszeniek. Nie. Za dużo śniegu. Dzielny koń szuka jedzenia. No i widzicie, możecie zobaczyć teraz naturalne zachowanie koni. Jak kiedyś dzikie mustangi szukały jedzenia. To właśnie tak, tylko oczywiście stadem, nie? Jeden koń prowadzi, a reszta idzie za nim. I szuka trawy i picia. I co najlepsze, konie chodzą tymi samymi ścieżkami, co pierwszy koń zrobi. Nigdy nie zbaczają z trasy tak jak ja teraz. Po prostu łatwiej iść po ścieżce. I nawet jak dzikie zwierzęta robiły takie ścieżki, to konie też szły po tych ścieżkach.
Wow!
Co?
Ja się topię!
To idź tam śladami Hakamady.
Oddech idzie!
No, on tak idzie. Ochraniacze są nadal białe, przyzwoite. O, takie kropki jakieś.
Tu już ścieżka się skończyła, szkoda kolejny.
Tak, ona robi ścieżki. Idź, koniu tęczowy. Poszła. O, proszę bardzo. O, leć galopem, leć. Fajnie. Tak. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ale kurde, no nie taką ścieżkę chciała Pakumił.
<laughs> No to idziemy taką. Co tam? Taki zakręt, potem... O, fajny odcinek. Idziemy tam, gdzie położy się. No już myślałam, że się kładzie. Tutaj robimy takiego zawijasa. Tutaj znowu idziemy tędy. Stachumił! Ontario też zrobi zawijasa. Super, fajnie, że słońce świeci i zaczął śnieg prószyć, sypać.
Super, ścieżka, Pakumił, no nie mam co, pijana jesteś dzisiaj czy co?
Fajnie to wygląda. Chyba pijana. Chciała bryknąć pewnie. A teraz jakie zygzaki zrobiła, co jest? Brawo, słonko, proszę. Specjalnie na tą okazję wzięłam smaczka. O, jaki słodziak. Super. Pięknie wyglądasz. No, teraz możesz się wytarzać. Sura, iju.
Rogaty koń.
A jeszcze smaczka jej pogryzła. I hop. Pięknie, matka. Zobacz, zmieniłam maść. Na jeszcze bardziej srokatą. Jak ci się podobam? Jak ci się podobam, no. No mama, powiedz, powiedz mama. <laughs> O ciula. Proszę bardzo, tak by Hakamada wyglądała w maści srokatej. Co wy na to? Za mną? <laughs> Hop. Tak. Uhu. Dobra. Dobra, okej, idziemy już. Idziemy. Dobry koń.
No i ja nie wiem, którą się...
Kurczę. Haki. Proszę ci, nie, haki. Prrt. Dawaj, chodź stąd, Dario, szybko.
Przecież, a co robię?
Dobra, i tak tam jest ogrodzone, to przyjdzie. No ja wiem, że jest Begi, wiem. Ale ona ci nie zarży. Chodź, idziemy, haki. Dawaj. No super. Super. Nie wiem, słonko. Pip, pip, pip. Idziemy, idziemy. Stary się utopił, jak zawsze. No słońce, pogoda nam dopisuje. Ale widzę, że tych ochraniaczy chyba nie przetestujemy. Po prostu przetestujemy pod względem śniegu. I tyle. No. Ale nie pijemy, tylko testujemy ochraniacze. O kurde. Co to było?
Serio? I to są brudne ochraniacze?
Nie. No nie da się, no ja nie wiem jak. Ona by musiała galopem przez to przelecieć. No tu lód jest.
Ale przecież to wystarczy wejść, ochraniacze są już brudne.
<sighs> Masakra. Dobra, uwaga. Teraz będzie wywiad z panem Ontario. Dzień dobry. Jak pan się czuje?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Okej, dobra. Czyli pan pragnie smaczka. Czyli pan umie się uśmiechać?
Nie.
Nie, Ola umie cię tłumaczę. Czy pan pragnie smaczka? Ale pan... Chwilę, bo tu się coś zategowało. O, czy pan pragnie smaczka? Nie pragnę smaczka, zostawcie mnie.
Skocz tą trawę.
Pan pragnie smaczka, czy pan nie pragnie smaczka?
Tak.
Pragnie. No to proszę smajla. Proszę smajla do kamery. Proszę, ładnego. Ładnego na tle słońca, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Zenek. No. No dawaj, Zenek, Zenek. Zenek, no. No. Nie, <laughs> kurę, w kamerę, wiesz ty co? Smile, smile. No Zenek, no nie bądź taki. Ładniejszego umiesz.
Ładniejszego umiesz, no. No, smaj. No, o, no, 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 no. No dawaj, dawaj. O, rezygnacja. O, super, widzisz, no umiesz. Super. Ci pan jednak Ontario chrupiący, co? No, no, no. Cookies. Super, Ontario. No widzisz, będziesz na vlogu. No, dobry, dobry, dobry. Dobry, powiedz, że dobry. Dobry? Tak? Dobry smaczek, okej. No i fajnie, dziękuję. Dziękuję za uwagę, teraz już nie musisz robić smajla. Teraz mi nie jedz rękawiczki. No a teraz zrobiłeś ładnego. Nie ma, teraz to nie obraziłam się cię.
No i co?
Nie ma, idziemy dalej. Wracamy do Hakumiła, dzikiego ogra. Dziki ogier dalej, dalej przemierza prerię. Aha, i zakłusowała. No to my też kusem. Oła, żeby się wywaliła. O nic. A. Oczywiście znowu nie nagrałam bryka Hakanady. No trudno. Podejście numer 2 będzie. Zobaczymy. Aha, aha.
Wow.
A się wystraszyła. Ho, ho. Ho, ho, spokojnie. Karetka dlatego, słyszycie?
A to daleko. To na głównej jedzie.
No. No ale wiesz, no.
To się pa... Widzisz? Widzisz, jak ucieka?
O, pa. Co jest? Ona tam coś widzi? Nie, dobra. Tam jakieś złe demony. Dobre, dobre. A Kanada się wystraszyła. Matki boskiej obrazka. No to nieźle, Hakumił. Nie, teraz już nagrywam. Teraz już będę nagrywać, nie ma.
Run.
Tam, tam. O, jak myślałam, że skoczy.
Ale ładnie się zrobiło.
No. Ładnie, ładnie. Się patrzy. Co widzisz, koniu?
Wow, no co?
Oho, oho. No. Wywiad.
No właśnie.
No. A reportaż co to jest?
No jak to nie wiesz, co to jest reportaż?
No coś jak wywiad na pewno. No ładnie, ładnie pogoda, ładna. O, ochraniacze jeszcze się trzymają.
Ja pitole, nie, ja idę za chętnie. Ja wpadam do pójdę.
<laughs> No, tu jest z górki. A koju je pije.
Też chlapać. Nie. Nie, ona czyścioszka. Nie będzie. Magnie. Wow.
Żeby nam
No, kalosze ja uwielbiam. Kurczę. Kalosze z Decathlonu dają radę. No, tak jak mówiłam, tutaj mamy główną drogę. Więc muszę Hakuś przytrzymać. No, powąchaj, powąchaj. A my idziemy tam. <laughs> Ktoś tu jechał, widzę terenówą. Cisza. Prrt. Auto jedzie. Dawaj, dawaj.
Nie, mówię do auta, żeby się pospieszyło.
Dobra, droga wolna. Run! Teraz chwila ciszy dla kopyt.
Tam drugie auto.
Zagłuszyłaś ciszę dla kopyt.
A.
Sajmonka spierdzieliła.
Sorry. Moje już tam są brudne, ale tak
Ta? No to nieźle. <laughs> No jeszcze ładnie czyste. No to git, moi drodzy. Została na ostatnia prosta, została. Idziemy na ten szczyt. Na ten jeden i zaraz będzie w dół i potem kolejny szczyt jeszcze większy. No i tam jak będzie fajne drzewo, to sobie skoczymy z Hakusią, jak będzie chciała. No i widzicie, takie mamy fajne widoki tutaj. Więc jak ktoś wygra w konkursie o bilet do Rancza Wewi, to przejdziemy się na spacerek z takimi widokami. Ale to jeszcze, pytacie, kiedy będzie ten konkurs? Dam wam znać na YouTube, więc spokojnie, czekajcie z cierpliwością. A nie, pod tą górę galopowała. Normalnie kamerzysta wbiegł z nią, czaisz? Biegł pod tą górę. Normalnie koksu.
Moja kondycja, kiedy tego słucham.
No, bez kitu.
A jak ona zobaczy kupę.
Jeszcze trochę. Takuję prawie na szczycie.
Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie jeszcze nikt tak blisko.
Ja, ale że z autem tu wjechał, to ja podziw mam.
No, terenowa da radę.
Ale takie duże stała ma terenowo?
No. Takie duże właśnie.
Ale ścieżkę ładnie widać, akurat. Jezu!
No.
Dobra, jednak polecam spacery z
<laughs> No, Sajmonka powiedziała, że nie poleca. A już tego nie nagrałam. Teraz mówi, że poleca. I pięknie widać naszą wioskę. Cyk.
Wow.
Jest przeszkoda. No i gitara. No i fajnie. No i stop. <laughs>
No i Paweł, Everest to cyk.
Mount Everest, kurde, tam Śnieżka dwa, chyba 10 razy tyle wyżej.
To jest Mount Everest.
My na pagórek.
No uważajcie, bo jeszcze Wewi wymyśli filmik, wchodzimy na Śnieżkę z końmi.
O, będzie.
Wchodzimy, nie wjeżdżamy, tylko wchodzimy.
No.
A wiesz, żeby nas nie wpuścili.
No. A z kucykami byli, ale nie ten.
Bo to jest... Ale nie wiem, czy legalnie, bo tak to by się nie wpuścili.
Dobra, dawaj się nagrasz.
Czekaj, bo ja muszę odpocząć, ja muszę też nagrać. Tam na dole sarny biegną, to od razu mówię.
Gdzie?
No tam na dole nie widzisz?
Nie.
No bliżej, bliżej. Teraz widzisz?
No, o, sarny biegną, fajne. Tam. A jakie malutkie, sipity.
Patrz, gdzie są tamte konie.
Super.
Nie są koło drogi.
No. Moi drodzy, to teraz nagram telefonem, ponieważ GoPro mi się niestety rozładowało. Więc chciałabym wam pokazać, jak wyglądają ochraniacze po spacerze. Nie są jakoś dość mocno pobrudzone, no ale jednak. Zobaczcie tą piankę w środku. Pewnie większość z was myśli, że to się nie wypierze. Wypierze, można tak powiedzieć, że się nie umyje. Ale zobaczcie, normalnie jest zwykły jakiś tam szampon. Cyk, gąbeczkę, przecieram leciutko i zobaczcie, od razu schodzi ładnie. Tutaj specjalnie chciałabym wam pokazać jeszcze, jak w środku to ładnie schodzi z tej pianki. Nic się nie wchłania, brud zostaje na zewnątrz. I oto efekt końcowy. Po prawej ochraniacz jeszcze nie umyty, a po lewej czyściutki umyty. No, wygląda jak wyprany w Perwollu. Co o tym sądzicie? Myślę, że ochraniacze godne polecenia i to jest moja opinia prosto z serca, nikt mi za to nie płaci. Po prostu jak ktoś się zastanawia nad dobrymi ochraniaczami, to polecam z całego serca właśnie Air Cult Premier Equine.